Porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Zatem zaczynamy. Zwykły marsz. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy do przodu. Hop, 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 hop i hop, hop, hop do tyłu. Hop, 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 hop. Przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tył. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I idziemy w miejscu. Pam, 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 pam. Teraz szeroko rozstawiamy i wąsko, tak? Raz i dwa i trzy i cztery i pięć i sześć i siedem, osiem, 9, 10. I druga noga, ale zrobimy ją do przodu. Raz i dwa i trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 i 10. Bardzo dobrze. Unosimy wysoko kolano i hop, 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 hop. Teraz zrobimy sobie taki delikatny truchcik w miejscu. Witam serdecznie wszystkich na porannym rozruchu. I zwykły marsz. Zapraszam wszystkich do wspólnych ćwiczeń. Jeszcze raz. Truchcik delikatny w miejscu i zwykły marsz. Jeszcze raz. Truchcik i zwykły marsz. Świetnie. Wypad nogi do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Bardzo dobrze. Teraz wypad nogi do przodu z wyrzuceniem ręki do przodu tej, po której stronie jest noga, czyli tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga strona to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Witam serdecznie wszystkich na porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Kolano do łokcia. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bardzo dobre. Krążenia głowy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Krążenia nadgarstków. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Krążenia w łokciach. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze? Teraz łokcie jeden do przodu, drugi do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Spróbujemy dodać po przekątnej ruch kolana.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 i 10. Super. Kopnięcia przed siebie. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Krążenia bioder. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, <clears throat> osiem, 9, 10. Krążenia kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Krążenia stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Druga stopa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Dzisiaj spróbujemy wykonać jedno takie fajne ćwiczenie. Zaraz do niego powolutku dojdziemy, ale zanim ćwiczenie, to jeszcze parę ćwiczeń takich pomocniczych. Skręcę nogę, krzyżujemy przed nogą, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Teraz stoimy sobie na jednej nodze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Dobrze. Teraz stoimy na jednej nodze, ręce po skosie do góry. I raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Druga noga.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Świetnie. Teraz to samo co było, tylko zamiast noga do przodu będzie założenie nogi na nogę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Druga noga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz spróbujemy tą nogę założyć i związać w słupek, także stopa wystaje z tej strony kolana. Ręce do góry, trzymam pozycję i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeżeli komuś to ćwiczenie nie wychodzi, niech na siłę nie robi, z czasem to wyjdzie, tylko mocniej zakładajcie nogę na nogę, aż w końcu tutaj wyjdzie, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobrze? Teraz skupimy się <clears throat> na stopie. Ważne jest, żeby te palce stopy nam tutaj pracowały. Te tutaj palce. Kąt zgięcia w palcach, nie wiem, czy mi się uda Wam pokazać. Jak to Wam pokazać? Żeby był tak mniej więcej no blisko 90 stopni, tak 75-90 stopni. Wtedy jest fajnie. Jeżeli ktoś ma mniejszy, to będzie miał problem, to ich tylko markuje ćwiczenie, tak? Tutaj, o, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super. Druga noga to samo, czy stopa to samo. Raz, dwa. Przypominam, że usprawniamy staw skokowy i palce, szczególnie palce w stawie skokowym. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Dobrze? Tak jak stoimy, unosimy piętę do góry. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeżeli mamy jeszcze siłę, to spróbujemy z unoszeniem tułowia do góry i pięt do góry unieść jeszcze ręce przodem do góry. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 i 10. Dobrze? Rozluźniamy wszystko. I trzy głębokie wdechy i wydechy. Wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Dobrze. Ręce na biodra i skręty tułowia lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Super. Skłony do boku z pogłębianiem. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Dwa, dwa, trzy, wyprost cztery. Dwa, dwa, trzy, wyprost cztery. Trzy, dwa, trzy, wyprost cztery. Trzy, dwa, trzy, wyprost cztery. Cztery, dwa, trzy, wyprost cztery. Cztery, dwa, trzy, wyprost cztery. Pięć, dwa, trzy, wyprost cztery. I pięć, dwa, trzy, wyprost cztery. <clears throat> Tutaj starczy. Teraz robimy sobie taki przysiad podparty i wstajemy do góry, tak? 5 powtórzeń, tak? I raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Super. Świetnie, bardzo fajnie. Oplatamy tułów rękoma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 i 10. Bardzo dobrze. I chwytamy się z tyłu za ręce. Odchylamy głowę do tyłu. Mostek w sufit. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I luz. <clears throat> Jeszcze raz. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 i luz. 6 głębokich wdechów i wydechów. Wdech i wydech. I wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. To było, proszę Państwa, ostatnie ćwiczenie w dzisiejszym porannym rozruchu. Dziękuję wszystkim za komentarze. Tu widzę jakiś jeden długi. <clears throat> Dziękuję, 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 dziękuję wszystkim. I teraz Kamil, w twoim wieku <clears throat> aktywność to piłka nożna dorosłym ludziom, którzy zaniedbali aktywność fizyczną przez pracę. Taki powrót do sprawności jest potrzebny, żeby przestały boleć mięśnie i stawy. No, bardzo dobra rada, bardzo dobra rada, no super. <clears throat> Także widzę Państwo, że zaczynacie powoli rozumieć moje przesłanie, to co ja robię, poprzez dobrze stosowaną aktywność fizyczną odbudowujemy swoje zdrowie, sprawność, siłę i robimy to niezależnie od wieku, tak? Pamiętajmy, że wiek to tylko liczba, natomiast jeżeli chodzi o intensywność ćwiczeń, dostosowujemy ją oczywiście do możliwości siłowo-sprawnościowych naszego organizmu. Na początku mogą być to takie ćwiczenia, jak tutaj wykonujemy, potem można dodać sobie trudniejsze, potem można sobie pobiegać, pograć w piłkę na luzie, na pełnych obrotach, ale to wszystko z czasem wychodzi, trzeba malutkimi kroczkami ten organizm do wysiłku przystosować, bo pamiętajmy o tym, że jeżeli nie ćwiczymy, to nieubłaganie wchodzimy w prawo. Narząd nieużywany zanika i automatycznie wszystko, co do tej pory mieliśmy, po prostu tracimy. Więc żeby nie tracić, regularnie ćwiczymy. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do miłego zobaczenia w następnym filmie. Dziękuję również za komentarze.